Ok, w tym odcinku pokażę Wam y, bardzo fajną y, cechę Windowsa siedem, mm, która y, mówi, jak łatwo ustawić, przypisać rozszerzenie jakiegoś pliku do danego programu. To jest pomocne na przykład, jeżeli do, żeby Windows rozróżniał, jakie pliki chcemy, czy otwierać jakim programem. Na przykład jeżeli mamy jakieś pliki muzyczne, to możemy otwierać go za pomocą na przykład Windows Media Player, albo możemy go otwierać za pomocą innego programu, który na przykład mamy, za który zapłaciliśmy bądź ściągnęliśmy, bo jest darmowy z internetu. Więc co robimy? Klikamy przycisk Start, wchodzimy w Control Panel, wpisujemy, a wchodzimy w System Security. No, czasami sam zapominam, więc wpisujemy tutaj default Programs, pokazuje domyślne oprogramowanie i teraz wybieramy pierwsze ustaw twoje domyślne oprogramowanie. Set your default program. I teraz pokażę Wam na przykładzie. Mamy tutaj na przykład jakieś standardowe pliki wav muzyczne do otwierania, do otwierania muzyki. Jeżeli nacisnę teraz, to słyszę dźwięk, prawda? Otwiera mi się program V L C Media Player, ale chciałbym, żeby te pliki wav, wav, tak, otwierały się za pomocą domyślnie Windows Media Player, więc co robię? Z listy programów, które mam tutaj zainstalowane, wybieram, wybieram w tym wypadku Media Player i wybieram Choose Default Program for this. Czyli teraz tak, szukam rozszerzenia pliku, bo widzimy różnego rodzaju pliki mamy, prawda? Mamy również A V I. Tutaj jest zaznaczone, że A V I od uruchamia program V L C Media File, a pliki wav to tutaj tak samo uruchamia program V L C Media File. Więc teraz zaznaczamy to i naciśnijmy Save. Teraz jeżeli przejdziemy do folderu, to widzimy, że ikonka się zmieniła i teraz jeżeli naciśniemy to, to widzimy, że Media Player uruchamia y, nasz program. To samo możemy oczywiście mm, zrobić na przykład z plikami M P trzy, ale ze względu na prawa autorskie nie będę pokazywał tych, tych, tych plików. Natomiast tak samo możemy ustawić, że domyślną naszą przeglądarką internetową będzie Firefox, prawda? Jest to bardzo użyteczna, u, użyteczna, yy, użyteczna forma konfiguracji, jakie pliki przypisujemy do jakich programów. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć.